Siema ludzie, z tej strony Bomber, a dzisiaj gramy ponownie Five Nights at Candy's trzy. Nie spodziewaliście się tego, ale tak, wróciłem. No, na, na nie wiem na, na ile. Chciałem was przeprosić za tą nieobecność na kanale, ale po prostu nie chciałem się nagrywać. Miałem też in, inne rzeczy do roboty. No. Postaram się teraz wie-, więcej wstawiać na YouTube'a, ale nie gwarantuję, że będą odcinki. No, dobra. Jak się grało? Dobra, w końcu chyba ogarnąłem, jak się gra. No, że ogólnie to będzie teraz tru-, tru-, trudniej. I że chyba coraz więcej że, rzeczy rzeczy pa-, pamiętamy. No faktycznie, ja nie pamiętam, czy, czy to było. Bo dawno nie nagrywałem. Lecimy. A tu pa-, pamiętam, że tu się coś zdobywało. O, tu biegać mogę. I ten czas ubywający? To było wcześniej? Bo nie pamiętam. Dziwne. O! Ale tego tutaj bardzo do-, dobrze pa-, pamiętam. Hmm. Ciekawe, czy coś tutaj będzie. No, poza nim. Hmm. Tu się spacją klikało. Dobra, lecimy prosto. To są jakieś drzewa. Hmm. Ja bym poszedł za... przez ten... Za drze drzewami. O kur... Mhm, okej. Że jestem teraz... Dobra, lecimy. O, coś tutaj jest. Gazeta. Dobra, czytaj to. Jakiś horror, film o psychopacie, coś tam, coś tam. Może do, że dobrze odgrał swoją rolę. Dobra, lecimy dalej. O, jest i on. Siema.
Ale ma ryło brzydkie. U, siema. Co to jest? Co jest? Co to jest za jakiś robot? Co jest? To było tu wcześniej? Eee. Chyba mam tylko minutę czternaście. Lecimy dalej. Może coś będzie. O kurwa. Idzie, idzie. O Jezu. O, szczur. Czas mi się kończy szybko. Uuu, a co to? Arcade Game trzy, Part dwa? Hmm. Ciekawe, czy coś jest jeszcze dalej tutaj. A to miejsce jest dziwne. Jest coś dalej. Gazeta. Coś o teatrze. Hmm. Albo czas mi się skończy i przyjdzie po, po mnie kot. Nie wiadomo. O Jezu, jak się zlękłem. Za śmieć. Dobra, wracamy. Znalazłem to, co miałem znaleźć. Lecimy na kolejną noc. O Jezu, mi nic innego nie, nie powie. Myślałem, o Jezu. Dobra, koniec tego nudnego dialogu. Lecimy. Lecimy, nie śpimy chyba. O Jezu, mam przejebane. Czwarta noc. Jak to się grało w tą grę? Nie pamiętam. O kurde. O Jezu. Dobra, tu było to. Aha, dobra. Chyba ogarnę. Jest czwarta noc, to będzie ciężej. O kur... Jeszcze kot, żeby nie zapomnieć o kocie. Jezu, jak będzie jakiś jumpscare, się zesram. Dawno nie grałem.
A teraz gram na słuchawkach, jest jeszcze straszniej, bo nie wiem, czy to jest u, u, u mnie w pokoju ten hałas, czy tutaj dźwięk. Jo pierdolę, ja cały czas słyszę, jakby coś było za mną. No i teraz wejdzie frajer. Ale szczurze. Co jest? Ale creepy. Odejdź, pedofilu. Zachciało się małą dzie- dziewczynkę gnębić. Boże. Jest tu gdzieś, tu? Wszedł chyba do pokoju. Nie, jest tutaj. Idź stąd. Kot tam był. Kreaturo przebrzydło. O, już się wkurza. Zaraz będzie nawalał mi w drzwi i wejdzie. O, wszedł do... Nie. Jeszcze kot, jeszcze kot. Wypadł. Wszedł do pokoju. O Jezu, ale on jest creepy. Ale masz szkaradną mordę, Boże. Łóżko. To było creepy, ale czej. Słyszałem cię. O, kot, kot, kot! Boże. Jezu. A zresztą, jeśli chcecie więcej odcinków na kanale Bomber, to z- za zapraszam do subskrybowania kanału. Ach te zachęcanie. Hm. Jak skończę nagrywanie tego F NAFa, znaczy w tego Five Nights at Candy's, zrobię ankietę, wybiorę cztery gry i wy sobie wy wybierzecie, jaką będziecie chcieli następną grę. O. Wypadł, kocie. To jest dopiero czwarta noc. Boże, jestem zesrany. Słyszałem go, wszedł chyba do pokoju. Wypadł. Przebrzydła kreaturo. Szatanie, szatanie. <laughs> O, słyszałem cię. Wypadł, kocie. Skurczybyk, ale się zakrada do, do, do mnie.
Chuj. Szybko, szybko, szybko. Przewijaj, przewijaj. Kot, kot, kot. Gdzie jest kot? Nie ma go. Kurw. Jezu, jak się zlękłem. Wyjdź. Szybko, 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 szybko. O, on jest już wkurzony. Zaraz wyskoczy. Wyjazd. Szatanie. A? Chciałbyś. Teraz wyskoczy. Kot wypadł. Wszedł. Boże, jaki to jest brzydki, szkaradny, Jezu. Ale ty masz mordę brzydką. Dobra. Uuu. Słyszałem cię. Kurde, przewin to, bo... Ja pierdzielę. Wyjazd. Kocie. Jezu. O, się spociłem. Ja jedynie przy jakiej grze się tak pociłem, to przy Fortnite. <laughs> Boże. O, słyszałem cię. O kurwa. Wyjazd. Nie ma. Czwarta A M. Nieźle. Może mi się uda za pierwszym tym podejściem przejść. Bo nie będę mówił, bo jeszcze wykrakam i zaraz mnie coś zabije. A na przykład ten pan. Pedofil, kur... Zostaw mnie. Wyjazd. Ty też. Dobra, szybko, szybko, szybko. Przewijamy, przewijamy. Gdzie jest kot? Gdzie jest kot? Kocie. O, on już się rage'uje. No i zaraz wbija mi do pokoju. No i chuj. Wszedł. Siema. Witam z powrotem.
Idź stąd. Czy on jest z tamtej? Dobra, słyszałem go. Siema. Ale to jest taki charakterystyczny... O, kot, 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 kot! Wypi... Alej. Boże. To jest taki charakterystyczny dźwięk. Na słuchawkach się faktycznie łatwiej gra. Jak jest ten. Bo ja słyszę, jak on wy wychodzi z tego łóżka. Znaczy z poduszka. Dawaj, szósta, szósta. Odejdź. Dawaj, szybko, szybko, szybko. No i wygra... Łatwo. Za pierwszym podejściem. Czwarta noc. Ciekawe, co będzie w piątej albo w szóstej. Co to mini... A, dobra, są te minigierki. Aha. Ty czemu mam takie tu lagi? Co jest? Tak, to ja znowu. Dobra. To są takie spadki F P S-ów czy coś? O, kot w końcu! Siema. Tak, spotkaliśmy się już tutaj. Jak to mnie nie pamiętasz? Jaki frajer z niego. Ta, pobawmy się w chowanego. Nara. Nie chcę mi się gadać z tymi N P C-tami, mam ich. Idę się schować. Dorośli mają mnie w dupie. Gdzieś jeszcze wtedy nie chowałem. Lecimy pod stół. Jezu. Niezła próba. Jezu. I to tyle? O. Dzięk w takim razie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z Five Nights at Candy's. Tu był Bomber. Elo.